Raven Software, czyli sprawdzona marka w świecie gier. Sprawdzamy dzisiaj w tym materiale z serii Gramy grę, która nazywa się Singularity. To jej ekran tytułowy, a ja witam was serdecznie. Zademonstruję wam dzisiaj taki dokładnie środkowy, jak widzicie, fragment gry. Prawdę mówiąc, nie wiem, co tam się podzieje. Będzie to taki spontan. Singularity jest sztampowym przykładem sztampowej gry akcji ze stajni Raven Software. Jestem fanem takich gier. Mogę mieć ze sobą maksymalnie dwa rodzaje broni oraz magiczne urządzonko. Pokaż się Państwu. Jeśli graliście w Wolfa, to ta gra jest praktycznie jego duchowym spadkobiercą. Oprócz tego, że jest oparta o silnik Unreal oraz nie jest już takim otwartym światem. Co może zrobić moja rękawiczka? Ma ona takie śmieszne talenty, jak na przykład magiczną kulę. Nie wiem, czy mnie nie widzą przeciwnicy akurat teraz. To jest najwyższy poziom trudności, no ale pewnie tak zostali zaprogramowani. Która rzucona w danym miejscu zatrzymuje tam czas. Teraz mogę na przykład head tutaj, i head tutaj, i head tam. O, urocze, prawda? To jest nowa zdolność. Jej podstawowym bajerem jest manipulacja przedmiotami. Pokaż Państwu. Właśnie w ten sposób. No to jest Gravity Gun z Half-Life'a 2, do dzisiaj nieśmiertelne urządzenie w wielu grach.
Cholera, tu się dosłownie roi od ludzi Demiczewa. Uważaj na siebie, Renko.
Spoko, kotku, będzie wszystko dobrze. To jest... Oczywiście nie mogło się obejść bez kobiety, która nadzoruje moją operację. Singularity jest piękne przez to, że wprost emanuje tą brutalnością znaną ze studia Raven Software. O tak. Widać, że ci goście kiedyś zrobili grę Soldier of Fortune. Co ważne, tak samo szybko ginę ja, jak i moi przeciwnicy. Mówiłem więc, że ten bajer potrafi także odmładzać albo postarzać przedmioty. Jeśli pojawia się ikonka w ten sposób, mogę go odmłodzić. I to jest, z tego co już wiem, sterownik drzwi. Oczywiście wykorzystam też moc Jedi.
Use the Force, Luke.
Shotguny. Jak widzicie, zdrowie schodzi diabelnie szybko.
A, krew się leje, kwiczą. Skąd to do mnie strzela? Kolejną zdolność, którą wam pokażę, jest zamienianie moich przeciwników w potwory. Krwiożercze bestie. Nie, o, są chętni. O, proszę. Te bestie cechują się tym, że nie widzą i właściwie wyszukują swoich wrogów tylko za pomocą swojego słuchu. Dzięki Bogu moi przeciwnicy, jak widzicie, nie potrafią się przestać drzeć. Więc może mój kochany pupilek jakoś zaopiekuje się nimi. Siadające heady. Piękno. Im też siadają. Patrzcie, jak zdrowie szybko mi zeszło. Ta gra jest fajna, jeśli robicie takie trudne strzelanki. No i nie wiem, czy muszę go teraz utłuc, żeby mi nie przeszkadzał. Misiek, niestety tata mówi: koniec z tobą. Kontynuujemy zabawę. Tam jest mój kolega. Zastosuję starą indiańską sztuczkę. To na chwilkę sprawi, że zwolni czas.
Uważaj, Renzo. W twoją stronę kierują się kolejne patrole.
Dzięki. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Jak widzicie, między innymi do tego służą te zdolności. I nie ma lekko, ta gra polega po prostu na nieustannym chowaniu się. Co jest fajne.
Всем вперед! Он здесь! Ищите дальше! Где помощь? Ищите дальше! Атакуем!
No pokaż się. Mogę odrzucać pociski za pomocą mojej super rękawicy. Niestety nie wychodzi mi to. Zamienię kolejną bestię w potwora. A właściwie <laughs> bestię, kolejnego żołnierza w potwora. Aż chciałoby się rzec, zostań moim pożeraczem dusz, Razielu.
Niestety będzie to kolejny pupil, którego muszę uśpić. Tutaj kolega się ewidentnie zapatrzył w bestię. Jak widzicie, jest to produkcja raczej klasy B. Bardzo dobra mimo wszystko. Dostałem go na urodziny, a ty go tak potraktowałeś. Moje zwierzątko ma chyba niestrawność. Ej, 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 ej.
Zauważył mnie jeden oddział, ale udało mi się go zgubić.
No luz mała, widzę, że mi też się udało ich zgubić. No cóż, to nie postarze? Zepsuło się? No i część spokojna. <laughs> Widzicie, odruch Pawłowa. Widzimy taką skrzynkę, wiadomo, że musimy użyć specjalnej zdolności, w której znajduje się amunicja albo sprzęt medyczny. Oraz zbieramy jeszcze jeden bajer, technologię E99, nie pytajcie, co to jest. Dzięki niej mogę ulepszać moje bronie, ulepszać moją postać, ulepszać wszystko. Lubimy takie motywy w grach, prawda? O!
Są w pobliżu.
W grze pojawiły się też takie skryptowane wstawki a la Call of Duty. Nie mogę teraz nic zrobić, mogę klaskać. Moje ręce są wolne.
Zaczekaj chwilę.
Luz, spoko.
Drogę do kolei blokuje nam strażnik. Czy możesz go trafić?
Czy mogę go trafić? Tłumaczenie jest genialne. Mogę go trafić. Dla ciebie wszystko. O Boże. Mogłaś mi pokazać, gdzie jest ten strażnik. Co ty na to? Bawią cię takie bajery? No, jest straszne. Mam go trafić, nie wiem, z pięści, złożyć mu ziemniaka do rury wydechowej. Nie mówcie, że będzie żył. I jak? Pasi?
Weź broń. Może ci się przydać.
Oczywiście, że może mi się przydać. Nie chcemy ich chyba wsadzić do rezerwatu i czekać, aż wymrą, prawda?
Weź tę broń. Na pewno ci się przyda.
Luz. Autodziałko. Nowość.
No i co, moi drodzy? Zrobimy sobie przerwę na chwilę od... Wow, jak to fajnie chodzi. Zrobimy sobie w tym momencie przerwę od Singularity. Jeśli chcecie więcej gramy, wiadomo, spamujecie w komentarzach. Dziękuję wam za uwagę.
Świetnie. Zamknięte. Myślę, że mogę się zmieścić w tym kanale wentylacyjnym. Podsadź mnie.
Podsadzimy Katię i do zobaczenia w następnym materiale z serii Gramy. Cześć!
Chyba mogę otworzyć z drugiej strony. Chyba dawno nikogo tu nie było.